Udział w takich konferencjach to jest niezwykle duża szansa na to, że spotyka się bardzo wiele ludzi nowych, nie nowych też, można wymieniać się doświadczeniem, ale to jest bardzo fajna szansa na budowanie relacji właśnie biznesowych, na to, że możemy też dowiedzieć się, co inne osoby na przykład myślą, czy robią na rynku, możemy wymieniać się właśnie tym doświadczeniem, co my sądzimy o tym, dlatego że rynek jest bardzo zmienny i wszyscy przedsiębiorcy, którzy otwierają swoje firmy, czy osoby, które chcą być przedsiębiorcami, muszą wiedzieć, że będą się znajdować zawsze w różnych sytuacjach, ponieważ tak jak mówimy, może nas zaskoczyć coś, jakaś wojna, inflacja, tak jak jest teraz, czy można też jakby spotkać się z konkurencją dużą u siebie i w danym, w danym dziale i wtedy właśnie trzeba pomyśleć, co zrobić, żeby równać z tą konkurencją bądź ją wyprzedzić. I spotykając się na takich konferencjach właśnie jak te ekonomiczne forum, które dzisiaj mamy w Karpaczu, to jest wielki skarbiec ludzi z różnych dziedzin i można tu posłuchać i w swojej dziedzinie informacji, ale tak samo informacji z innych dziedzin, co się dzieje na świecie. To jest niezastąpione. Ja zawsze mówię, że w czasie pandemii te Zoomy czy Teamsy, które wykonywaliśmy, to absolutnie było tak bardzo ubogie, bo po panelach, które gdzieś, czy tak jak dzisiaj ja występowałam, czy ktoś występował, to tak naprawdę zamykaliśmy komputer i było już koniec. A teraz można po prostu spotkać się z ludźmi, którzy podchodzą do ciebie, którzy dalej kontynuują tą rozmowę, czy my tak samo tutaj uczestnicząc w tych panelach. W budowaniu takich relacji bardzo jest ważne to, żeby być otwartym na to, że my nie jesteśmy osobami, które wiemy wszystko. My jesteśmy osobami wszyscy, którzy, i myślę, że ludzie na poziomie też tak czują, którzy możemy dzielić się swoim doświadczeniem, ale tak samo my możemy dać swoje jakieś rady, swoje opinie i bardzo często się okazuje, że jak mówimy, to podchodzą za rok czy za dwa osoby i mówią tak: Boże, dziękuję, bo ja dzięki Pani właśnie to zastosowałem, jestem już w innym miejscu z moją firmą. Także to jest bardzo fajne, że możemy doradzać i też coś od siebie dać i, i, i jeszcze wziąć od innych. Partnerów biznesowych bardzo sobie cenię za to, jaką mają klasę, jak budują swój biznes, za to, jak dzielą się tymi informacjami. Bardzo fajne jest teraz w tych czasach to, że ludzie mają taką pokorę w sobie, to, że wiedzą, ile osiągnęli, wiedzą, ile to trudu kosztowało. I to samo ja opowiadam młodym ludziom, że, że słuchajcie, otworzenie firmy to nie jest tak, że od razu macie zastanawianie się nad tym work, na przykład life balance, <laughs> tylko tak naprawdę trzeba ugruntować się w swojej pozycji, poczuć, że firma jest rzeczywiście w dobrym miejscu, że firma już może wymagać mniej waszej uwagi czasami, bo tak naprawdę my musimy cały czas dbać o tą naszą firmę, żeby ta nasza strategia była w firmie. Warto otaczać się ludźmi i takimi partnerami biznesowymi, którzy mają podobne cele i podobne też wartości. To jest bardzo fajne, jeżeli ci partnerzy Wzajemnie się szanują, wzajemnie my się szanujemy i to, że oni nawet jak są właśnie wielcy, ogromni, to szanują mniejsze firmy, tak samo my na przykład, obojętnie czy to są mniejsze firmy, czy większe, jak z nimi współpracujemy, ale widzimy w nich ten zapał i to, że są lojalni, to, że mają te cele, co my, tak naprawdę z nimi rozmawiamy wtedy. Tak, ja zawsze podkreślam, że dla mnie bardzo ważni są ludzie i myślę, że wszyscy przedsiębiorcy, którzy w tym momencie myślą o otwieraniu firmy, bądź, tak jak mówię, już mają swoje firmy, wyczuli, że tak naprawdę firma to są ludzie i, i jeżeli my nie będziemy blisko tych ludzi, jeżeli nie będziemy z nimi budować te relacje i myśleć o strategii, to ta firma nie będzie moim zdaniem szła w dobrym kierunku, dlatego że cały zarząd czy szef, który ma jakieś pomysły, jeżeli sam będzie przesiadywał i, i przekazywał tylko drobne informacje szczątkowe, to tak naprawdę wykonujący pracownicy nie do końca będą wiedzieć, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. I myślę, że dzisiejszy świat idzie właśnie w tym kierunku, bo ja dwadzieścia trzy lata temu mówiłam o tej empatii, mówiłam o tym, jak traktować pracowników, jak ja ich czuję. I, i teraz widzę na różnych konferencjach, że nareszcie się o tym mówi, że nareszcie się pojawiło E S G, które mówi o tym właśnie, jak się odnosimy do świata zewnętrznego, jak dbamy o środowisko, ale jak traktujemy też pracowników, jacy jesteśmy dla świata też, który, gdzie otacza nas, jak mamy daną firmę. Ja wiem dobrze, że jak mam klinikę, to zawsze mnie interesowało, to jacy ludzie mieszkają na tych osiedlach, to może zróbmy coś dla nich, żeby widzieli, że my jesteśmy przyjaźni dla nas, że to nie jest tak, że wybudowałam klinikę i teraz ja tutaj stoję i ktoś tam sobie mieszka. To nie jest tak do końca. I ci ludzie, którzy tam mieszkają, mieszkańcy byli przez nas zapraszani, czy na Dzień Matki, czy na Dzień Dziecka, czy na różne inne eventy i widzieliśmy, że oni wtedy wiedzą, aha, tutaj powstała klinika medyczna, ta osoba czy osoby, które zarządzają, są dla nas przyjaźni i zapraszamy i, i że to tak naprawdę jest wszystko też w ramach troszeczkę i N F Z-u i, i część jakaś prywatna, ale tak naprawdę chcemy pokazać, jacy jesteśmy, jak, jak podchodzimy empatycznie do tych ludzi i że oczekujemy od tego samego, że ci ludzie będą nas szanować pod tym kątem, co stworzyłam, w jakiej jakości, ile sił w to wkładamy i że chcemy, żeby ci ludzie byli szczęśliwi. Więc myślę, że każda firma, która coś robi, czy to są usługi, czy nie usługi, jak będzie zwracała uwagę na swoich pracowników, na ludzi, którym i, i, i osobom, którym to czy sprzedaje, czy dla nich coś tworzy, to na pewno będzie się lepiej ta firma rozwijała, no bo to będzie pasowało w cały rynek. To będzie naprawdę kompleksowe.